O, fuck!
My friend.
Aha, spoko. Myślałem, że już lag. Um, witam z powrotem w Call of Duty Black Ops. Pierwszy filmik już jest na YouTubie, a tutaj mamy kolejny. Widzimy, że jesteśmy w więzieniu Yy, mm, rosyjskim chyba. Mniejsza o to. Yy, no nieważne. Aha, spoko. Wstawaj, Reznow. Reznow to mój drogi przyjaciel z rosyjski, co prawda.
Every journey begins.
Ale ja nie rasistą nie jestem, nie.
This is step one!
Dobra.
Now, we take Workuta!
Dokładnie.
What is step two?
Mam tylko nóż. Ale mnie rozwalili. Yy, no to wiem już, o co chodzi. Muszę nawalić po prostu tym nożykiem. Mm. Musimy dalej. Szybko. Dobra, lecimy.
Allow me to introduce Sergei Kozin, the monster of Magadan.
Dobry. Gdzie, gdzie? Okej.
I'm glad you're a friend, Sergei.
Dobra, lecimy. Wszędzie się biją. W klasyczną ucieczkę z wię- z więzienia. I jeszcze zobaczymy, czy to jest klasyczna. Na razie dziwnie się czuję, że jestem jedynym Amerykańcem wśród Rusków. Może się to dla mnie źle skończyć. Eee, ale uważam, że...
With my life. He and us are not so different.
Eee, myślę, że będzie dobrze.
We are all soldiers without an army.
Eee,
Betrayed, forgotten, abandoned. In Vorkuta, we are all brothers.
no dobra. Wszyscy jesteśmy braćmi, racja. Okej. To już się coś dzieje. Ja chcę większą broń. O, fuck! Hihi. Mm. Dobra, mam pistolecik. Czy już jest lepiej?
The men must know this is suicide.
Victory cannot be achieved without sacrifice, Mason. We Russians know this better than
Racja. Hihi. Mam dobrą wiadomość i złą wiadomość. Ale dzisiaj powiem tylko o dobrej. Ferie dla mnie są już. O fuck. To nie będzie proste. Przy tej misji trochę przymęczyłem, pamiętam. Mm, ale coś tam. A, ja muszę poczekać, racja.
Over here!
Było się tak od razu nie wychylać.
Have faith!
Dobra, lecimy. Pchajcie to, pchajcie, ja was bronię. Dawajcie, panowie. No, uda nam się. Dużo z nas zginie, ale my przeżyjemy. Hihi. Come on, girls. Yep. To, to kiedyś były sposoby, teraz to każdy ma tarczę a, y, specjalną, a tutaj się z węglem szło. Dobra, prawe skrzydło mówią. No, szybko, szybko, szybko. Ale kamper. Wstyd. Nawet w kampanii są kamperzy, mówię wam. To jest już taka magia y, Call of Duty po prostu chyba. Lewe teraz, o fuck, ile ich tu jest? O, o. Tylko jest taka zła wiadomość, że już nie mam w ogóle naboi prawie. Dobra. Osiągnięto punkt kontrolny, jest dobrze. Eee, nigdy.
Planning, Mason.
Eee, Okej.
We will not falter.
Podoba mi się ta misja. Ona jest, co prawda nie jest najprostszą misją, e, ale jest fajna. Mm.
This way!
Tędy. No idę, idę. Gdzie idziemy Reznow?
Sergei! Break open the arms lockers!
Mhm.
Mason, climb the tower and support the uprising in the south!
Dobra, to co? Wchodzimy. Teraz już, dobra. Ale ich tu jest. Aha, ja mam tutaj e, katapultę.
Okej. Okej, i strzelamy. Dobra. Mm, podłamałem. No dobra, dawajcie to, ładujcie. No, pff, nie lubię tego. Naprawdę. Mm. No, jakieś żarty chyba. No, wciągnę. No, strzelam, teraz powinienem trafić. Tak, panienki, tak. I strzelamy. No, jeszcze wyżej. Proszę bardzo, wyżej macie. I czy trafiłem? Tak. Teraz gdzie mam iść? To chyba tyle. Dobra, Reznow jesteś. Ale przepraszam, ty masz maszynówkę. Ja też chcę może.
How do we achieve step five? Mason's weapon will soon be ready.
O! Okej. Czyli mamy strzelbunię. <laughs> Hihi.
Shoot the lock, Mason.
Strzelaj w zamek, Mason, okej. Okay. Ale widzieliście, bez celowania, to jest coś. A, sorry. Chyba swojego rozwaliłem. Szybki reloading. O, kałasznikowek. Oh yeah. Aha. To jest coś dla mnie. Za, za, za często przeładowywuję, macie rację. Tak się jakoś przyzwyczaiłem z multiplayera. E, no Reznowa, żeby strzelać, trzeba mieć. Szybko. Mm. Mm. Dobra, padli. Dobra, spokojnie. Już mi się w kołach ukończę naboje. Mniejsza o to. To już <laughs> ze swoich strzelam. Nie odróżniam ich.
Na szczęście tutaj nie ma friendly fire, znaczy pod takim względem, takim, że nie mówi się, że jest e, friendly fire, czyli giń, strażniku głupi. Reznow! Hurra! Ale R P G. Jep. Dobra, wchodzimy. O, fuck. Ale chamsko. Dobra, na szczęście to już tutaj. Chodźmy. Suń się, Reznow. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. To są nasi. Aha. Dobra. To była jednorazowa broń, to dobrze. Ja, wow. No dobra, co teraz? Ała. Troszeczkę odpocznijmy. I lecimy. Hmm. Lecimy im granata. O, fuck! Powinni paść. Okej, nie weźmiemy tego z granatnikiem, bo może się nie udać. Jeśli chodzi o naboje. Eo! Ale mnie wziął od tyłu koleś, nie zauważyłem go. No niestety, są takie rzeczy. Okej, lecimy panowie, to nic złego, że uciekamy. Każdy ma do tego prawo. Dobra. Tutaj się ukryjemy. Chcę być trochę tutaj tak bezpieczny i na boku iść bardziej. Ten mnie dorwał, cienias. O, zaraz mnie drugi dorwie. Chcę... Reloading, okej. I jeszcze troszeczkę. Okej, ale strzelają. E, ja przynajmniej bardzo głośno słyszę to. Z słupkiem się kryje. O, dość wydajne. Nie zabili w końcu mnie. Dobra, dawajcie panowie, dawajcie. Już niedaleko do ucieczki. Tak przynajmniej uważam. O, o. Aha, myślałem, że mamy przestać strzelać. Okej. O, fuck.
Otworzyć drzwi. Okej. Tutaj. Dobra, jestem. Fuh. Okej, otwieram, otwieram, okej. Teraz ich porozwalajcie, bo ja się ich boję. No tak, szybko na górę, jak z każdej strony strzelają. Gdzie Reznow? No. Z każdej strony, no. Czołgam się na schodach, nie jest najlepiej. Znaczy czołgałem. Widzicie, mam opóźnione reakcje trochę. Dobra, lecimy. Z każdej strony już padli, biegniemy. Dawaj, Reznow biegiem, nie ma czasu na nich. Kolejne posiłki. Nie ma czasu. Szybciej. No. Okej, no. Dawaj. O fuck, kolos. Fiu. Na farcie zrobiłem to. Chronić. No, no. Chamstwo. Nienawidzę czegoś takiego jak chronienie. To dla mnie coś problematycznego. O, nie. Tutaj pamiętam, jest nie najlepiej. Zakampuję trochę. No skąd? Mm. Mówiłem, że będą problemy. Mm, tak to jest, jak się chce kręcić materiał z takich gier jak to. No. Dobra. Dawaj. Reznow już szybciej. Kolos. Szybciej, szybciej, szybciej. Gdzie? Skąd mnie trafili? Gdzie? Gdzie? Boże, ale jestem zagubiony tu.
Kurde, nie, nie najlepiej, nie najlepiej. Takiemu trzeba po prostu heada zasadzić i jest po sprawie. Udało się, okej. Bierz minigun. No to zaraz wezmę. Eee, okej, lecimy. Żegnamy się ze strzelbą. Nie ma litości. Jak to mówi hardkorowy koksu, nie ma lipy, panowie, nie ma. No jest lipa. <laughs> Oh fuck. Nienawidzę. Znaczy, podoba mi się ta misja i bardzo ją lubię, ale jest po prostu trudna. I ja sam z nią miałem przez pewien problem. No, przez pewien czas problemy z nią miałem. Nie wiem, czy to jest przez, przez moje nieumiejętności, czy też co innego. Ale niestety, no. No, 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 no. No tak, no wszedł na mnie jeden strzał ze strzelby i po mnie, no. No co to ma być? Nie no. To, to jest, jeśli tak jest, no to ja nie mam żadnych szans, prawda? No przecież spójrzmy na to trochę normalnie. Dobra, no. Żebym cały czas może strzelał. On się przegrzewa jeszcze do tego, brawo dla mnie. Jeszcze źle poszedłem z tego, co widzę. Nie, to jest... To jest jakiś żart, ja tego za nic nie przejdę. Nawet nie wiem, jak mam iść. Jeszcze mnie koksiarz rozwali. No, ale... No. Spokojnie, spokojnie, Kuba, masz czas. Nagranie po prostu będzie dłuższe troszeczkę, przewiniecie sobie najwyżej. Albo utnę te moje faile. Jeśli się to da przynajmniej zrobić. Po mordzie! Dobrze, spokojnie, teraz którędy muszę iść? Okej. No muszę iść tam. Muszę chyba zaskoczyć po prostu. Yep. Dobra, uda się, teraz mówię wam, uda się. Już to widzę.
No za Rosję, no a ja akurat Ruskiem nie jestem, przepraszam bardzo. Jeśli wam to nie przeszkadza. Zabić ich wszystkich. Ja im pokażę. Było mi do kicia nie wsadzać, prawda? Gini. Idźmy do przodu, idźmy. Jeszcze tylko trzydzieści metrów. Od wolności. Jeszcze tylko trzydzieści metrów. Dokładnie dziesięć. Wszędzie. No jeszcze nie wolność niestety. Często jest tak, że mówi się wolność, a jednak wolności nie ma. Bo na następny dzień znowu do więzienia pójdziemy. Hihi. Mm. Dobra, spokojnie. O, fuck, ja to mam jakoś działać, tak? Przeciążyło się moja brońka. Ja tu cały czas do przodu próbuję iść, nie chcę się zatrzymać, bo tak nagranie przez moje faile będzie już długie. Ale dobra. O, fuck. No i co teraz? Oh my gosh. Pomóż, Reznow, pomóż. Dobra. Zaraz do... Żyję! Chyba żyję.
We'll not hold them forever. We do not have much time.
Kurde.
Within this shrine, the critical decadence of Vorkuta's leaders lays the key eight.
Oh my gosh. Aha. Żyję. Hihi, motor!
Freedom.
Bierzemy motora, wskakujemy. Kocham to, panowie, kocham to po prostu. Nie jestem za dobrym kierowcą motocykli. Nie gadajcie, że ze strzelbą mam jeździć. W tym sensie celowanie jest ułatwione bardzo. O, fuck. Jedziemy. O, o. Chciałem zamanewrować fajnie, a może to źle skończyć dla mnie. Wpadają mi pod koło, nic mi się nie dzieje. Jedźmy, jedźmy, jedźmy. O, o. Ah, okej. Jest dobrze.
Spokojnie jest. Jest już dobrze, nie ma lipy. Dobra. Siadamy. Dobra, i teraz już możemy na spokojnie sobie siedzieć w ukochanym przez nas działku i patrzeć, jak giną nasi wrogowie. Hehe. Tylko mi się wydaje, że jesteśmy hardkorami. No. Nie no, ta kampania w Black Opsie wymiata po prostu, w skrócie. Gdzie? Wskakujemy na pociąg. Okej. No skaczemy! Jeee, o fuck, prawie mi się nie udało, ale udało.
Come on! Step eight,
No.
For you, Mason!
No. Kto? Nie rozumiem tego. Czemu on tak nie? Dobrze, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, pa pa.